Otworzyłem prawie wszystkie możliwe player piki i paczki z ikonami na moich głównych kontach, więc dzisiaj otworzę wszystkie piki u was. Czy to będzie dziesięć, dwadzieścia, może trzydzieści, nie wiem, ale się dowiem. I standardowo, każde sto łapeczek do góry to jest jeden pik albo jedna paczka z ikoną w kolejnym odcinku i pochwal się obowiązkowo, co ty trafiłeś najlepszego, a ja gwarantuję, że jednemu z was trafi Ronaldo Nazario z pika. Zakład? No to sprawdźmy tego bydlaka. Partnerem kanału jest G dwa A kropka com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam. Kolejny pik z ikoną. Jeden z dwóch, ikon pośrednia. Let's go. dziewięćdziesiąt. To jest Emiliano Butragueño. To nie jest zła karta, ale też nie jest perfekcyjna. osiem osiem. No jeśli to będzie Vieira, to będzie win potężny. Ferdinand. Też nie ma tragedii. Bierzemy Butragueño. W porządku. Paczka osiemdziesiąt dziewięć plus, let's go. <laughs> Brazylia. Uuu, lala Hernandez. Ale dało. Sanchez jeszcze lepiej, o Jezu. Zajebiście. Gratulacje. Let's go, kolejny pick with icon. I zobaczmy. osiemdziesiąt dziewięć to jest chyba Klose. Nie, Drogba to może być. I osiemdziesiąt dziewięć S P. Schweinsteiger i Klose. To nie są złe karty. To jest tak zwany, tak zwana niemiecka inkwizycja i bywało lepiej, bywało gorzej. A! Pirlo! Ale oddało! Kurka wodna! Dobrze. Bardzo dobry, dobry traf. Bardzo dobry traf. Super, super. Andrea Pirlo dziewięćdziesiąt. To już jest dobrze, dobry traf. Kolejny pik z ikoną. U Mariuszka. Dobra, od dwójki zaczynamy. Let's go. dziewięćdziesiąt pięć strzelania? To to jest Pele. Albo na... Nie, Nazario nie ma tyle podań. To jest Pele. Nazario nie ma tyle podań. Puskas. Uaa. Uaa. No to już oddało potężnie. Uaa. I czemu ja nie mogę mieć takich trafów u siebie? Czemu ja nie mogę mieć takich u siebie? Let's go. Kolejny pik z ikoną. Uhuhuhuhu, Jaszyn. Dobra. No nie wiem, no nie wiem. Tak sobie. Mario, co bierzemy? Mariuszku, what, what can we pick? Ruska. Niech będzie. Lecimy. Paczka u Banasia teraz. Pax with icon. Dobra. Paczka z ikoną. U Banasia. Sprawdźmy to.
Holandia. Włochy, o. O. Andrea Pirlo! Wow! Nice! Nice! Zajebisty traf. Andrzej Pirlusz. To jest bardzo dobry traf. Ja obstawiam tutaj Brazylię. Dla Kacika odda, patrzcie to. Let's go! Kolejna paczka z ikoną i tutaj ja bym Brazylię tak. I think will be, will be Brazil. Uuu, Mexico City, Hernandez. Hernandez! Dobra karta. Dobra karta. Kolejna paczka z ikoną. Paczka Icon Prime lub Mistrzostw Świata. Let's go. O, o, Zidane. O, ja cię kręcę. Dobra, Esposito. Kolejna paczka z ikoną. Ulala. Pik u legendarnego El Punia. Byka roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. Niech odda, niech odda. E? E? Jest tragedia. A nie wiem, czy to nie jest jakiś Garrincha albo Jairzinho? Auri. Okej, to jest fajny traf. Zambrotta! To jest dobry traf. Zambrotta jest cudownym trafem. Let's go. Naprawdę. Zambrottę, no pewnie, że Zambrottę. Proszę bardzo. Paczka z ikoną Prime lub Mistrzostw Świata osiemdziesiąt dziewięć plus. Let's go. Kolejna. Niech to odda. Brazylię jakąś, naprawdę, żeby coś na miniaturkę było ciekawego. Brazylia, no. O, Portugalia. O, o, ho, ho. Pigo. Luis Pigwa. Kurde. Coś, coś mnie, coś mnie te trafy się nie podobają. Pik z ikoną, kolejny. Patrzcie to. I patrzcie, jak oddaje pik z ikoną. Kaka? Del Piero. Wow.